Lubią mnie brzydkie dziewczyny, chyba jestem dziwny. Kolejna nuta o Wrocławiu i o sukach. Potem wysyłam to kumpelom i im się dziwnie tego słucha. Ja i moja grupa zabieramy cię na bucha. Posadź dupę i posłuchaj. To nie jest rap, to jest już postpunk. Taki jest Wrocław, zostawia posmak. A tu się każdy już ze sobą przespał, bo tu się kręci jedna wielka kwaśna dyskoteka. Tutaj małe baletnice kończą na grubych baletach, jak towar pokitrany w toaletach. Tu jedzą piksy, by się dobrze bawić. Pixie nie musi, wpadł do kotła, jak był mały. Moja karma wraca 209 razy. Moje tagi to są zwykłe bohomazy. A, i tak nie zapamiętasz ksywy. Elo, tutaj Pixie z innej perspektywy.
Dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach. Jeżeli niezbędne jest opuszczenie miejsca zamieszkania, należy unikać bezpośredniego kontaktu z innymi osobami, zachowując dystans co najmniej 2 metrów. Prosimy o niegrupowanie się, aby zminimalizować ryzyko zakażenia. Apelujemy, zostańcie w domach. To od odpowiedzialnej postawy każdego z nas, nie tylko dzisiaj i jutro, ale także przez cały czas trwania epidemii, zależy zdrowie i życie nasze oraz najbliższych.
Jo, koronawirus, jedyne co widzę to plus i minus. Z tej strony Pixie, cukierek albo psikus. Aha, jest śmigus dyngus, lany poniedziałek, każdy zalany. Chcieli zwiedzać Amerykę, a zwiedzają Stany. 2 miesiące kwarantanny, potencjał wyczerpany. Many, many na kolejne gramy. Młodzi chłopcy, głupie panny, kolejna mała mi, tylko jeszcze młodsza. Chciałbyś, żeby już doszła i sobie poszła. Potem wysyła ci softa, trafia do kosza. Wolałbym nudę, ale wszędzie wokół nuda. Więc robię wałki na jebanych MP3. Brzmią jak kupa gówna. A ja wiem, że i tak posłuchasz. Nie wiem, co tu się odpierdala. Boję się, że to już apokalipsa świętego Jana. Chciałbym z kimś pogadać, ale większości kazałem spierdalać. Reszta nie może teraz gadać. Nie wiem, co porabia mama i tata. Widuję ich tylko na wideoczatach. I to rzadziej niż sąsiada. A mówię mu dzień dobry tylko bo wypada. Kiedyś podjarany pomarańczową alternatywą nosiłem agrafki, robiłem pacywki. Teraz niby dorosłem i robię tylko alternatywki. Dożyliśmy takich czasów, że nie można wejść do lasu, że nie można iść do parku i że nie można pisać o tym rapsu.
Epidemia łączy nasze pokolenia, zapisuj daty, to są ważne wydarzenia. Trzeba się czasem wyjebać i się nie bać, gdy każdy coraz więcej ściemnia. Trudno oceniać, kogo się nie bać, do kogo strzelać. Selekcja, każdy ma tu ziomów, a nikt nie ma przyjaciela. Tyle mam do powiedzenia. To epidemia łączy nasze pokolenia, zapisuj daty, to są ważne wydarzenia. Trzeba się czasem wyjebać i się nie bać, gdy każdy coraz więcej ściemnia. Trudno oceniać, kogo się nie bać, do kogo strzelać. Selekcja, każdy ma tu ziomów, a nikt nie ma przyjaciela. Tyle mam do powiedzenia.
Łączy nasze pokolenia, zapisuj daty, to są ważne wydarzenia. Trzeba się czasem wyjebać i się nie bać, gdy każdy coraz więcej ściemnia. Trudno oceniać, kogo się nie bać, do kogo strzelać.
Ej. Pixie, ostatnia brama na końcu ulicy. Gdzie tak lecisz, nie bądź taki szybki. Pozamykanej dziś nie zrobisz wbitki. Dzwoń do kobitki, będziecie ciągnąć niedobitki. Będziecie palić niedopałki, szkoda, bardzo mi przykro, klik, klik, abonament niedostępny. Wracaj do chaty, zadzwoń do taty, wykręć do familii. Przepowiednie zapisane dawno w Biblii. Klik, klik, szukasz dobrej nowiny. To tylko komunikaty, bez przesady, wszyscy mieli plany. Nie mam panny, a się czuję wyruchany. Szkoda, bardzo mi przykro, ej, to niemiły zbieg okoliczności.
To był najgłupszy podwieczorek w moim życiu. Odchodząc zobaczyłam jeszcze, jak zwariowany kapelusznik i szarak bez piątej klepki wsadzali susła do dzbanka z herbatą. Nagle ujrzałam przed sobą w jednym z drzew ukryte drzwiczki. Odgryzłam kawałek grzyba, który miałam w kieszonce i...
Znalazłam się wreszcie w wymarzonym ogrodzie.
Między wspaniałymi kwietnikami i wodotryskami. Dwóch ogrodników przemalowywało białe róże na kolor czerwony, a ci ogrodnicy, piątka i siódemka,
To były karty.
Popatrz na nią, jak wchodzi do klubu. Krótka spódniczka, złote kółka w uchu. Kółka prawie tak duże jak jej źrenice. Przyszła tu trochę poszuć cycem przy muzyce. Zmierza do baru pewnym krokiem śmiało. Po drodze wita się z całą salą. Tak to jest, jak wszyscy cię tu znają. Imienia nie pamiętają, bardziej kojarzą ciało. Imiona różne, ale jeden typ. Z piachu laku nazwijmy ją Małą Mi. Pierwsza w nocy ona wchodzi przez klubu drzwi. Pyk, myk, pierwszy, drugi, trzeci drink. Druga w nocy wjechała pierwsza kreseczka. No bo nasza mała to królewna Śnieżka. Później druga i trzecia ścieżka. Ile by dała, żeby tylko nie spać.
Ma ambicje, nie ruszy jej twoja bariera. Miała tu już wszystkich od bramkarza po DJ-a. Nieważne jak wyglądasz, ważne kim jesteś. Parkiet tak średnio, bardziej backstage. Nasza mała to studentka filologii. Przyjechała tu do miasta z małej wioski. Na razie nauczyła się rozkładać nogi, a mama trzyma kciuki, że jej się powodzi i że zadzwoni. Tymczasem mała tańczy przy DJ-u. Lepi się bardziej niż wiadro ciepłego kleju. Czuje się jak gwiazda wszystkich Big Brotherów. Impreza miazga skupia na sobie wzrok frajerów. Jak tydzień temu od weekendu do weekendu. Mała zasmakowała wielkiego miasta pędu. Mała zasmakowała też kilku innych smaków, kilku innych imprez, kilku innych panów. Tutaj Pixie 237, mała mi. Ej, Pixie 237, mała mi. Ej, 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 ej. Na backstage'u pije z barmanem wódkę, koło czwartej zawija z kumplem na domówkę. Przyjemny after, jointy, muzyka, gada se z ludźmi, poznaje typa. Paweł 27 lat, oczy niebieskie, mówi, że jeździ na desce, wciągają jeszcze po kresce. Gadka fajnie się klei po bieli, okazuje się, że Paweł gra w kapeli. Przychodzi kolejny etap, rozmowa nudna. Paweł bzyka małą w łazience u kumpla, dochodzi na jej ciało, mała jest brudna, wstaje świt, niedziela będzie trudna. Mała wraca piechotą, ma tylko kilka kroków. Wchodzi cicho, by nie budzić współlokatorów. Pod prysznicem zmywa z siebie ten weekend. Tego typa, kreski, łychę, chujowe życie, a wy się domyślicie pewnie końca tej historii. O małej mi, co lubi rozkładać nogi. O Pawle, co tak naprawdę robi hot dogi. O wielkim mieście, co lubi sebekę z ciebie robić. Mała mi, silna, niezależna kobieta. Płacze w łóżku, schodzi jej feta. Bardzo by chciała coś w życiu pozmienić, ale spokojnie, to tylko ciężka zjazdowa niedziela.
Ja bardziej cenię na przykład udany koncert, na którym część młodzieży po prostu zrozumie to, co chcemy im przekazać. To nie jest jakaś taka twórczość, która powstaje nagle, po prostu to już jest w naszych głowach i jest to po prostu nasze spojrzenie na świat, to co prezentujemy od początku do końca. Jesteśmy przeciw wszystkiemu, co jest przeciw nam, przeciw wszystkiemu, co w jakikolwiek sposób ogranicza naszą jakąś swobodę.
Nie zauważasz, jak przechodzę obok. Nie jestem Bogiem, ale możesz mówić mi audiobook. Gadam z Jezusem Chrystusem, mam problemy z fast foodem, robię ludową muzykę, no bo zawsze z moim ludem jestem cudem. Bo powstałem z miłości, jaram się brudem, zaczynałem od małych ilości. Ja pościg za pieniądzem raz mnie obchodzi, raz nie obchodzi. Jak jest hajs, to mogę sobie pozwolić, aby zwolić. Kocham pannę, co mnie kochać już nie umie, więc umawiam się z pannami, których nawet nie lubię. Ale im nie mówię, jak się zgubię, to się potem sam znajduję. Nie jestem pizdą, ale bywam chujem. Kojarzą jak popytasz dziwaków we Wrocławiu. Nie znam znaków zodiaku, urodziłem się w maju. Mam wyjebane, co się dzieje w kraju. Jestem z innego wymiaru. Elo, tutaj Pixie, z innej perspektywy. Lubią mnie brzydkie dziewczyny, chyba jestem dziwny. Miałem rozkminy, teraz mam bity, chodzę na bity. Jak zrobię dobry wał, to zawsze musi być przebity. Zabieraj szkity, to moje włości od maleńkości. Uprawiam ogród, by mieć pole do popisu. Jestem pilotem kosmicznego statku pełnego przycisków. Lecę w pizdu. Połowa ziomków na studiach, połowa na kwasie. Zawieszeni z Hare Krishną ładują papier. Chciałem zarabiać papier na rapie, by podarować mamie, by pokazać tacie, że da się. Najgorszy w klasie od urodzenia, typ z podziemia, z pokolenia, które łączy pokolenia. Nie jestem typem, co wciąga linię jak ma deadline. Nie jestem typem, co ma deadline.
Nie jesteśmy i nie będziemy nigdy grupami politycznymi. Nie jesteśmy i nie będziemy nigdy grupami politycznymi. Nie jesteśmy i nie będziemy nigdy grupami politycznymi. Nie jesteśmy i nie będziemy nigdy grupami politycznymi.
Nie jesteśmy i nie będziemy nigdy grupami politycznymi. Nie jesteśmy i nie będziemy nigdy
grupami politycznymi.
Nie jesteśmy i nie będziemy nigdy grupami
politycznymi.
Na sprawy polityczne.
Bo przecież oni sami nie silą się na elementarną choćby poprawność muzyczną językową. Ta chropawa forma wydaje się być po prostu elementem negacji zastanego świata, a więc także dorobku kultury. Temat ten dedykujemy socjologom, którzy winni znaleźć przyczyny totalnej frustracji naszej młodzieży.